Obywatele, posłuchajcie. Dawno w to nie grałem, a seria pewnie wam też się spodobała. Jeszcze raz. Dziś zagramy. Będziemy grać o życie i pieniądze. W buckshotskiej ruletce. Kolejny raz, bo mi się spodobało nawet. A już i tak mam pl- playlistę. Ale żeby było ciekawiej, gdy przegrywam, pokazuję twarz. Nie przemijajcie specjalnie, żeby zobaczyć, jeśli przegram. Tylko musicie obejrzeć całe, żeby zobaczyć. A teraz będzie muzyczka. Znowu ten alarm. Uwielbiam to. Najlepsza muzyka. Witaj, kolejny raz. Wziąłem na normalny, obym wygrał, obym wygrał. Niech będę miał to szczęście, żebym wygrał. Ej, dy, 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 ile było ile? Pierwsze jest szczęśliwe. To już on nie ma co robić, bo same puste chyba. No właśnie wiem, widziałem. Bo jeśli jemu się teraz puste trafi, to jeszcze raz on. Dobra, nie wiem czy by... <laughs> Chociaż wiem, że jest przewaga czerwonych. Czy nie wziąć by w siebie? Bo dealer też ma często szczęście. Zadecydujmy dobrze. Więc to może być moja najgorsza decyzja w życiu. Pominąć. Nie! Ała, ała, o, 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 ała, boli. Gnoju, ty gnoju. Gnoju. Gnoju, bo gorzej na ciebie nie mogę powiedzieć. Nienawidzę cię. Same pełne zostały.
Dobra, kolejna runda. Na razie wygrałem, niech tak będzie dalej. Pamiętajcie o subskrypcji i bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za dwieście. I to może być ta nagroda za dwieście subów. Że pokażę twarz, jeśli przegram. By było coś dobrego. Dobra, jeśli będzie dużo pełnych, to to zużyję Bloxy. No, ho, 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 panie. Dam mu kajdany. Oby to była dobra decyzja moja. I teraz tak. Jeśli będzie puste, wierzymy w siebie. Ale nie, jeśli jest pełne. Pa. Dziadu, co ty zrobiłeś? Och, dobrze jest. Oby tak dalej. Oby jeszcze lepiej, że tak dalej. Bo tyle samo mamy. Dobrze, że są podłączone te te. Dobra, Bloxy. Nie. Tak już nie mamy co. Lepiej, bo oszczędziłem sobie jedno życie. Inaczej on by też miał, żeby we mnie strzelić. Tylko dwa. Ej, on w ogóle nie. Trzy, trzy. Tyle samo. Pusty wyrzucony. To dajemy mu kajdany. Dwa, trzy. Trzy pełne, dwa puste. Mamy to szczęście. Nie wiem, czy by teraz w siebie nie wziąć. Dobra, w dealera. Nie, szkoda właśnie, że nie wziąłem w siebie. Dobra, dealer, i tak już przegrywasz. No jak coś, to gram na normalnym, nie na łatwym. I nie na oszuście. Bardzo intere...
Nie! Dobra. Włączyłem pauzę i mnie zastrzelił wtedy. Dziadu. Jak mogłem. O, jabłko. O, jabłko. Piękne jabłko. Zjemy sobie je. Musimy zjeść jabłko. Pijemy. Kola. Dobrze. Oby był pełny, proszę. Tak. Jest na razie dobrze. Dealer, przeskoczyłeś? Jabłko zjemy. Kajdanki nie zjemy. Cztery, jeden. Dobra przewaga. Naprawdę dobra przewaga. Więc dajemy mu kajdany. Jemy jabłko. Trzy, jeden. Pa, dealer. Byłeś fajny, że mi pozwoliłeś w to grać, a sam wygrałem. Jeszcze nie raz w to zagramy pewnie na moim kanale. I nieraz przegramy i nieraz wygramy. Long last. Przybywamy do ostatecznej rozgrywki. Defibrylatory odłączone. Nie ma transfuzji. Tańczymy na krawędzi życia i śmierci ja z dealerem. Najgorzej. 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 Cztery przedmioty każdy. Ile nakryć głowy? Bo tak to ty, jak się gra na, gra na multiplayer, raz z Frankiem zagram, już tyle mówię. To zamiast kajdanki jest nakrycie głowy napisane. Takie tłumaczenie dobre. Dobra, skupmy się na grze. Damy mu kajdany. Bierzemy w niego. No.
Wypijamy. Pusty wyrzucony i w niego. Tak. Jest dobrze. Szkoda, że nie miałam przecinarki, to bym użył. Nie, tylko nie to. On ma lepiej. Skipped. Wiadomo już i tak, że ciągle będą. Po co mi tyle tych bloksy? Dobra. Te kole. Dwa, dwa. Więc użyjemy sobie kajdanek. Proszę bardzo, kajdaneczki. Kajdanunia. Bierzemy w niego. Nie, jak mogłem. Bierzemy w niego. Tak. Też to dobrze. Ale on ma tyle jabłek. Dzisiaj z nim nie wygram. Nie, z nim nie wygram. Very interesting. Bierz te kajdany. Już użyłeś kajdanek. Już użyłeś kajdanek. Że co? Nie mogę używać kajdanek? Rzucony pusty. Dobra. Karabinka. Dobra jest piła. Dobra jest lupa. Dobra jest jabłko. Mamy dobre rzeczy. Trzy, trzy. Nie, trzy, dwa. Tak. Ja sobie wypiję. Na żywo. Ha. Wypiję. Na żywo. Teraz prawdopodobnie będzie pusty. Pusty, tak. Dam mu kajdany.
Bierzemy karabinka, pominąć. Tak w ogóle to sobie jeszcze jabłko zjem. Ja wiem, co bierzemy w niego. Jeszcze raz w niego. Tak. Czekajcie, ja włączę. Jak on strzeli, to ja na chwilę włączę pauzę. Dobra, pauza. Dobra, jestem. Dobra, mamy dużo jabłek, to plus. Już nie mamy miejsca. Jeden, jeden. Jak to możliwe? Równe szanse, ja sobie podejrzę. Na żywo. To sobie przekroimy. Weźmiemy dealer. Tak. Jest dobrze. Jest dobrze. Nie jedz tego. Nie. Nie wierzę. Nie. Nie. Skipped. Skipped. Skipped, skipped, skipped. Zrobię odcinek. Spróbujcie nie dostać choroby psychicznej. Dobra, tak to możemy grać, dealer. Na żywo. Oczywiście było wiadomo. <laughs> Dajemy mu kajdany. On już nie ma jabłek, więc to jest plus. A ja mam. Proszę cię bardzo. Szkoda, że nie mam tego noża. Czy mam? Nie mam. Idzie nam dobrze. I oby teraz był pusty, jak on strzeli we mnie.
Nie. Słychać tam muzykę z imprezy. Nie. B- bardzo interesujące. Na szczęście ja mam jabłka, a on nie. Ty, gdzie defibrylatory? A no tak, to jak ja żyję? Jak ja tak żyję? Pauza. Dobra, strzela. Co ty mi dajesz, gościu, z tego pełnego, jak ja i tak mam? Jabłka. Jabłko chcę. Nie, najgorzej. Oby teraz wszystkie pełne były, chociaż szkoda, że nie ma takich przypadków. Wszystkie pełne są. Ale jeden, dwa jest. To jest bardzo ciekawe dla mnie. Mu dał kajdany. Nakrycie głowy. On ma kajdany, nakrycie głowy. Ja sobie zjadł jabłko. Ja sobie kolejny zjadł jabłko. A ostatnio szczędził i przekroił. I bym wziął i w dealera. Nie. Co ja zrobiłem? Nie. Dobra, na szczęście ma kajdanki. Ja już wiem, że są same pełne. Po dealerze. I jemu zostało te ostatnie życie, żeby się nic nie pokazywało. A mi pewnie niedługo też. Nie. Koniec to. Najgorzej mi teraz zostało ostatnie życie. Ale mam jabłko, z którego się bardzo, ale to bardzo cieszę. Nakrycia głowy. Po co mi tyle nakrycia głowy? Teraz bierzemy w siebie. Ten, chociaż ten pierwszy zawsze jest dla mnie szczęśliwy. Ale dajmy mu kajdanki. Bo pewnie już w tej rundzie w ogóle go nie będzie. Nie.
Niet. Niet, gadajt. Niet, gadajt. Wszystko zależało od tego jednego strzału. Wszystko zależało od tego jednego strzału. Moje życie zależało od tego jednego strzału. Mogłem wygrać wszystkie pieniądze albo przegrać wszystko. Przegrałem. Przegrałem. Przegrałem życie. Mogłem wygrać wszystko. Na to było pięćdziesiąt procent szans. Już nie chcę tych rzeczy. Po co mi one? Jabłko! Ty, nie traćmy nadziei. Może dealer będzie miał też nasz los. Było celować w dealera. Na żywo! Ty, mamy... Nie wierzę. Nie wierzę. Nasz los się może zmienić. Nasz los się tak może zmienić. Cieszę tak, cieszę się. Cieszę tak, cieszę się. Dobra, mamy. Dziwne, że tam z dołu nie słyszeli strzałów. Skipet? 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 Oby, by, oby zrobił skipet, skipet. I by było pełne, pełne. Zrób skipet, skipet i żeby było pełne, pełne. Zrób skipet, skipet i żeby było pełne, pełne. Było pełne, pełne. Skipet, skipet, żeby było pełne. Jeden, dwa. Rozumiem. Rozumiem to bardzo dobrze. Tylko dam ci kajdany i strzelę w ciebie.
Tak. Nie. Nie. Nie wierzę, już nie miałem nadziei. Jak? Tak. Tak. Wszystkie jego pieniądze idą do mnie, a on umarł. Skończę. Dzięki. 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 A więc, pa obywatele, do widzenia. Jednak nie pokazuję twarzy, ha, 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 ha. Wygrałem to, więc pa, do widzenia, do kolejnego odcinka.